Cześć, witajcie, ja jestem Sebon, witam Was w nowym filmie na kanale. I patrzcie, znalazłem coś ciekawego. Na kanał Pan Tata, którego serdecznie pozdrawiam, oczywiście subskrybuję kanał i oglądam, wleciał dzisiaj, czyli 14 czerwca, wleciał film odnośnie prawdziwków. No i teraz tak, jako że ja uwielbiam zbierać grzyby, naprawdę, nie mogę się doczekać, aż będzie sezon, jestem zaskoczony, że jest czerwiec, w zasadzie połowa czerwca i podobno już są grzyby. Także kurczę, muszę to sprawdzić i dlatego zabieram Was ze sobą do lasu. Szybko sprawdzimy dwie miejscówki, które tak jakby dadzą mi porównanie, znaczy w zasadzie uświadomią mnie, czy te grzyby już są, czy nie, bo jeżeli tam są grzyby na tych dwóch moich miejscówkach, to na pewno są. Także biorę szybko rower, pojedziemy na rowerze do lasu, będzie szybciej, żeby szybko sprawdzić sobie to wszystko. I mam nadzieję, że są grzyby, bo jak już będą grzyby, to wow, to czuję, że będzie zbieranko. Co jest, śpiochu? Nosek. <laughs> Dobrze, dotarłem już do lasu, jestem na miejscówce, która jest moim wyznacznikiem, czy są grzyby, czy ich nie ma. Ogólnie przejechałem, no tutaj do lasu, no to nie wiem, z 2 km jest do tej miejscówki i muszę powiedzieć, że jest strasznie sucho w lesie, mimo tego, że wczoraj w zasadzie wieczorem, nawet w nocy można powiedzieć padało, to i tak jest dosyć sucho, więc wydaje mi się, że tutaj jeszcze grzybów nie będzie. W ogóle przekminiłem coś takiego, że to... Co to było? Dobra, mniejsza z tym, <laughs> chyba jakaś zwierzyna mi tutaj przeleciała. A dokończając mój wątek, który chciałem powiedzieć, to wydaje mi się, że grzyby mogą już być, tak jak u pana taty, aczkolwiek to pewnie jest inna część Polski niż ta, w której mieszkam ja. Ale jeszcze nie mówię, że nic nie ma, bo dopiero wszedłem tutaj popatrzeć, no ale wydaje mi się, że przy takiej suszy to jeszcze chyba tych grzybów nie będzie. Także ja przejdę się jeszcze tutaj kawałeczek po prostu w tych miejscach, w których zawsze chodzę no i wam powiem, czy coś jest, czy jeszcze nie ma. No i niestety muszę was chyba zasmucić, was, a przede wszystkim siebie, że no jeszcze grzybków chyba nie ma. Aktualnie jestem w miejscówce tutaj przy tych jodełkach.
Gdzie w tamtym roku znajdywałem po 20-30 sztuk. Dosłownie tutaj, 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 w tych miejscach. I w zasadzie co roku tutaj znajduję większą ilość. No i niestety nie ma jeszcze nic, chociaż czekajcie, coś... A nie, dobra, to huba. Myślałem, że to grzybek w ten sposób jak było, ale to tylko mała huba. Chociaż... Nie, kurczę, znowu. Już myślałem. Więc co mogę wam powiedzieć? Przejdę się jeszcze kawałek, ale raczej nie liczę, że coś tutaj będzie. Więc mogę was na razie, póki nie ma jeszcze sezonu, nie ma wysypu, to mogę was odesłać do filmów, które nagrywałem w tamtym roku. Znajdziecie je na kanale, gdzieś tu pojawi się wam odnośnik w prawym górnym rogu prawdopodobnie. No i możecie zobaczyć, jakie okazy znajdywałem w tamtym roku. No a co? Ja niestety będę musiał jeszcze poczekać na ten, aż te grzyby się pojawią tutaj. Oczywiście zapraszam Was też na kanał Pan Tata. Też link będziecie mieli w opisie i możecie zobaczyć, co on tam podziałał, co on ciekawego znalazł właśnie, bo to, tak jak pokazywałem Wam na początku filmu, dzięki niemu wybrałem się na, że tak powiem, zwiady. No i co? Tylko w zasadzie pozazdrościć, że u pana są grzyby. Oczywiście serdecznie pozdrawiam. A ja co? Ja sobie jeszcze tutaj przejdę kawałek i zawijam się do domku, albo jeszcze pojeździć na rowerze. Także mam nadzieję, że grzyby już niebawem się pojawią u mnie i będziecie mogli zobaczyć grzybobrania na moim kanale. Także dzięki, że wytrwaliście do tego momentu filmu. Możecie zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zostawcie łapkę w górę. No i wyczekujcie filmów z grzybobrań. Także trzymajcie się. Na razie.